Cześć! Dzisiaj pokażę Ci, w jaki sposób założyć profil zaufany w mBanku. Początkowo, aby założyć profil zaufany, musimy udać się na przedstawioną stronę. Link do niej oczywiście macie w opisie tego filmu. W następnej kolejności wybieramy opcję oczywiście załóż konto. W tym momencie mamy parę opcji na zweryfikowanie naszego profilu. Pierwsza w tym przypadku to bank lub inny dostawca tożsamości. Następnie jest to rozmowa wideo z urzędnikiem. Jeszcze dalej jest to e-dowód, a na koniec to po prostu sam wniosek online. Ja w tym przypadku wykorzystam założenie profilu zaufanego za pomocą konta w mBanku. W tym momencie możemy wybrać jeden z dowolnych banków, który potwierdzi naszą tożsamość. Jak widać, banków jest całkiem sporo, począwszy od mBanku, Pko, I N G, po bank na przykład spółdzielczy. W tym przypadku wybierzemy konto w mBanku. W tym momencie pora na zalogowanie na nasze konto, więc logujemy się niezależnie od tego, jaki bank wybraliśmy. Po zalogowaniu będziemy widzieli dostępne nasze dane, no i oczywiście możliwość założenia tego profilu zaufanego. Gdyby natomiast taka opcja nam się nie uruchomiła, to musimy włączyć ją ręcznie. W tym przypadku, jeśli chodzi o mBank, wchodzimy w zakładkę Finanse, a następnie wybieramy opcję Zaufany profil. Teraz tylko musimy potwierdzić, klikając dalej, a następnie potwierdzamy naszą tożsamość za pomocą kodu, który powinniśmy dostać w formie S M S a z naszego banku, bądź który widnieje w naszej aplikacji na telefonie. No i w taki oto sposób udało nam się założyć profil zaufany w mBanku. Od teraz załatwimy każdą sprawę urzędową za pomocą profilu, logując się przez właśnie nasze konto bankowe. Jeśli ten film jest Ci przydatny, strzel łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, a jeśli planujesz założyć konto na przykład w mBanku i chciałbyś otrzymać w ramach promocji sto czterdzieści złotych na start po założeniu konta, to link do takiego poradnika w razie czego masz w opisie tego filmu. Tak jakbyś akurat planował założyć takie konto albo ktoś od Ciebie z rodziny. Póki co, miłego dnia, cześć!